Siema, siema, z tej strony Pro Szczupak i to mój pierwszy odcinek z Brawl Stars. W tym, mimo że to pierwszy odcinek, chciałem wam pokazać dzisiaj i opisać moje konto. Jak widać, mam nawet spoko rangi: 21, 20, 20, 20, 20, 20, pełno 20. Jedna 21, reszta to 19 i tylko BA na 13. Brakuje mi tylko tych pięciu postaci. Kruka, znaczy Spike'a dostałem z Megaboxa za fioletowe gwiazdki. Kupiłem sobie. I tutaj od razu mówię, bardzo polecam. Wbijajcie do mojego klanu w Brawl Stars, jeśli gracie. Rybki się nazywa. Już bardzo dziękuję tym, którzy mnie subują i tutaj są. Cisu Iguana. Jemu dziękuję bardzo też. Moi zadymarze, jak już mówię, mam tylko Star Powera do Shelly, bo ja nie robię tak, że zbieram monet żeby ulepszyć jednego zadymiarza na 10. rangę, znaczy na 10. moc, a potem, ale żeby reszta miała na jakiejś drugiej czy trzeciej. Ja wszystkie równo, dlatego moja największa jest tam ósme, siódme, czasami się szóste zdarzą, a tutaj nie zwracajcie uwagi na to pierwszą. Ale dlatego chciałem. Teraz ja wbijam wszystkie postacie na 20. Dobrze, więc zagrajmy sobie Shelly. Zagrajmy, zagrajmy. Możecie zapraszać mnie do znajomych, się przedstawiać, dołączać do mojego klanu. O, co jest? Trochę laguje mi. Ojojoj. Trzeba uciekać. Ostro. Dobrze, zabijemy go. Cholera. Na blisko pójdzie na easy. Więc nie ma tu co. Ajajaj, nie, nie. No niestety. Nie wyszło, ale wiecie, każdemu zdarza się czasami nie najlepsza rozgrywka. A poza tym miał więcej power cube'ów i dobra, nieważne tam. Bo tutaj się już traci dużo pucharków. Okej. Spróbujemy jeszcze może raz. B. Albo nie. Dobra, wbijamy tą szelkę na 20 rangę, ale tym razem albo zagrajmy walkę z robotami. I może wezmę 8-bitowca.
Mam tylko jednego bileta, bo zawsze gram na 20, bo dostaję chyba z 500 normalnie żetonów. I bardzo wam też polecam, jeśli macie bardzo dużo biletów i jest takie wydarzenie, gdzie można ustawiać właśnie no dużo biletów, to polecam sobie. Dobra, szukamy robotów, żeby szybko wbijać superkę. Tutaj są. Dobra, splash. Postaramy się przetrwać 5 minut, chociaż te moje typy to jakieś bambiki. Ja nie wierzę. Dobra. Już widzieliście, właśnie chyba dzisiaj dopiero wbiłem 13 tysięcy. To jest nawet dużo, sami sprawdźcie. Ale jeszcze trochę brakuje do top 200 choćby Polski. Dobra, dobra. Jeśli piszcie też, czy chcecie openingi jakieś. O ja nie! Ty głupi głąbie, ty. Zadałeś 3% nam. Nie! Pomocy. Dobra. O Boże. Nie wiem, jakim cudem ja wbiłem to 13 koła. To bambikiem jestem w tą grę nie żartuję. Tak jak bambikiem byłem w Fortnite'a. Ale już nie. Mam taki flex na 90 normalnie. O, idzie gościu. Marihuanę kręci. Urabia tutaj. Robot. Tak się zwalił. Tak. Co za chłop? Dobra, nieważne. No dobra, leży, leży. Dobra, dobra. Co, już 10% zeszło? Dobrze. Dobrze, dobrze. Fala 10 już. Piszcie w komentarzach, jaki jest wasz rekord. Mój to chyba 27. Fala. Fala bambików. O, typy i typiary. Zginęła Shelly. Wiem, że Shelly jest nie najlepsza. O, super. Ten jeszcze pewnie dostał karę na telefon. Co za chłop. Co za El Primo. W ogóle się nie broni. A! Pewnie się bot włączył teraz zamiast niego. Bo typ wyszedł z gry. Bo ja nigdy nie robiłem openingów. Ja zawsze jak mam skrzynkę, to ją otwieram. Dlatego mi trochę trzeba będzie zbierać. Ale jak coś mogę, jak chcecie, to na YouTube'a wrzucę mój opening Megaboxa za 14 tysięcy. Bardzo chętnie to zrobię. O.
Dobra. Ale laguje gra. Koks. <laughs> Dobra, leży, leży. Dobrze, dobrze, przetrwajmy jeszcze. Bo jeszcze troszkę czasu jest. Mało procent mamy. 1/4 już poszła. A już są czerwone postaci. O. Piszcie, ile macie pucharków. A w sumie to nie musicie pisać. Wystarczy, że dołączycie do mojego klanu i sam zobaczę. Będzie śmiesznie. Uuu. Leżysz ty. No nie, teraz to już leżymy. Totalnie. Mamy takiego loła. O, tylko ja zostałem. Jestem gangsterem. A już nie jestem gangsterem. O nie! Teraz się nie będzie 5 minut. Ohoho. No nie. Ale i tak sporo, nawet 4,33. Dobre, dobre. 25 Power Cubesów. A no tak, jeszcze mam token doublersy. Dobrze, to wbijemy jeszcze tego Brawl Boxa szelką. O, szukamy, szukamy. Gwiezdna moc szok bitewny. Ja ją wolę bardziej od plastera. To są właśnie dwa Star Powery do Shelly. Są spoko, ale plaster się bardzo długo ładuje. A daje tylko 2000 HP, jak masz 1800, czy coś tego podobnego tam. Coś tego podobnego. Tak, takie życie.
Let's go get him.
Oj. Dobra. Leżysz, kolcie, ty. Chłopie, ty. Z Podlasia, ty. Ty gnoju, ty. Wypadł mi z chaty. Aha. No nie, Jezu. Co za bambikostwo. Wytrzymać nie można. No co ty? Nie, nie idź tam.
Słuchajcie, wiecie, zawsze jest, tak się dzieje z pierwszym filmikiem na Brawl Stars, ale teraz już musimy kończyć. Na pewno w kolejnych filmikach pójdzie lepiej i powbijamy trochę 20 rangi na wszystkie postacie. Jeśli chcecie, i piszcie w komentarzach, co najbardziej chcecie. Fortnite, Brawl Stars czy Minecraft. A challenge to jeszcze nie teraz, ok? Cieszę się, że oglądaliście. Trzymajcie się. Do zobaczyska i elo.